Siemanko, dzisiaj u mnie upał trzydzieści stopni, ale ja lubię upały i szczególnie lubię biegać w upałach, dlatego koło południa poszedłem sobie na długie wybieganie. No i zauważyłem, że oczywiście tętno było około osiem do dziesięciu uderzeń na minutę wyższe niż zazwyczaj. Dlatego jeśli biegacie na strefę tętna, to weźcie poprawkę zawsze na temperaturę, ponieważ samo schładzanie organizmu e, sprawia, że wasze tętno będzie automatycznie wyższe, mimo że fizjologicznie dzieje się to samo, niż gdybyście biegali na przykład w niższych temperaturach, ponieważ serce musi dopompować dużo krwi do skóry, aby się ona schłodziła, czyli wykonuje po prostu dodatkową pracę. Więc jeśli biegacie na strefę tętna, to pamiętajcie, aby dodać sobie w upałach nawet do dziesięciu uderzeń na minutę i nie martwcie się tym, że to tętno jest takie wysokie. Pamiętajcie o oddechu, żeby był spokojny, będzie gitara. No i o czapce, jeśli ostro daje po głowie. Pozdrowienia.